Wieczorem z Ukrainy. Dobry wieczór. Chciałam bardzo podziękować za przyznaną mi nagrodę Stand with Ukraine. Jest mi niezmiernie miło, że trzymam ją już w rękach, ale jest mi bardzo przykro, że nie mogę być tam z wami, bo dwudziestego czwartego sierpnia to Dzień Niepodległości Ukrainy. No i skoro to Dzień Niepodległości Ukrainy, to ja niezmiennie w Ukrainie. E, myślałam, że już ktoś o mnie zapomina, ale jednak nie. Bardzo się cieszę, że moja praca zostaje doceniona. E, statuetka jest piękna. Naprawdę dawno nie widziałam niczego tak przepięknie przygotowanego. E, wszystkim Wam życzę bezpieczeństwa, spokoju i tej niepodległej, w stu procentach niepodległej Ukrainy, która musi odzyskać swoje terytoria zagrabione przez rosyjskich agresorów, przez rosyjskich terrorystów. Ja дуже wdzięczna. Всього доброго. Слава Україні!